Witam serdecznie, nazywam się Sebastian Matyniak, jestem trenerem i konsultantem w Brainstorm Group. Podzielę się z Wami swoim doświadczeniem i swoją wiedzą z zakresu negocjacji, a dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak szybko uzyskać 60-dniowy termin płatności w zakupach. Ale zanim to zrobię, proszę Was o lajka, subskrypcję, dzwoneczek, bo to pozwala nam rozwijać nasz kanał. Więc jak szybko uzyskać 60-dniowy termin płatności? Jeżeli zapraszacie kogoś na spotkanie, swojego dostawcę na spotkanie, to pamiętajcie, żeby się przedstawić, żeby przedstawić firmę. To powoduje, że druga strona nabiera do Was zaufania. Jeżeli trochę Was pozna i trochę więcej dowie się o Waszej firmie niż wiedziała do tej pory. Warto w tej prezentacji powiedzieć o tym, czym się firma zajmuje, o tym, jakie obroty generuje, o tym, jaka jest wartość tej kategorii. Jeżeli firma należy także do jakiejś grupy kapitałowej, to warto także o tym wspomnieć. Warto wspomnieć także o tym, dlaczego się tutaj dzisiaj spotykacie, dlaczego chcecie zmieniać warunki współpracy, dlaczego chcecie zmniejszać ilość dostawców, ale też warto opowiedzieć, w jakim momencie jesteście. Na przykład jesteśmy w trakcie konsolidacji zakupów, konsolidacji kategorii zakupowych albo konsolidacji zakupów w grupie kapitałowej i tym samym jest to taki jedyny dobry moment do tego, żebyśmy nawiązali współpracę, no bo teraz jesteśmy na etapie tej zmiany. Za chwilę, jak już będziemy po niej, to nawiązanie tej współpracy będzie o wiele trudniejsze. Następnie dajecie możliwość zaprezentowania siebie i zaprezentowania swojej firmy drugiej stronie. Najczęściej spotkacie się ze zjawiskiem, że ktoś oczywiście się przedstawi, ale rzadko ma przygotowaną prezentację. W związku z czym będzie odczuwał lekki dyskomfort związany z tym, że on nie przygotował się do tego spotkania tak jak wy. Jeżeli chcecie uzyskać 60-dniowy termin płatności, to sam początek rozmowy jest dość ważny. Dlatego, że możecie wykorzystać na nim po pierwsze ten dyskomfort z pierwszej części waszej rozmowy, a po drugie taką metodę wywierania wpływu, którą nazywamy społeczny dowód słuszności. Czyli mówicie, że w zasadzie warunkiem formalnym do współpracy z nami jest 60-dniowy termin płatności. Ze względu na to, że wszyscy dostawcy główni, z którymi pracujemy, mamy u nich 60-dniowy termin płatności. Wszyscy dostawcy alternatywni, z którymi pracowaliśmy do tej pory, także już zgodzili się na 60-dniowy termin płatności. W związku z tym, jeżeli chce Pan być naszym dostawcą, no to także musi Pan 60-dniowy termin płatności nam zaoferować.
W związku z tym, że zastosowaliście tą zasadę, że porównaliście to do wszystkich Waszych dostawców, a także wykorzystaliście ten efekt lekkiego, złego samopoczucia spowodowanego tym, że może ktoś nie miał tak ładnej prezentacji jak Wy i nie opowiedział Wam tak fajnie o tym, co się dzieje w Waszej firmie, jest duża szansa na to, że ten termin 60-dniowy otrzymacie. Zachęcam Was do prób i do eksperymentowania i pamiętajcie o tym, żeby lajkować, subskrybować nasz kanał. To pomaga nam go rozwijać, a ja zapraszam Was na kolejne odcinki, w których mówię i opowiadam o negocjacjach. Dzielę się także swoim doświadczeniem i różnymi case'ami z tego zakresu. Powodzenia!